Śniło się mnie już chyba od dwóch, trzech tygodni, kiedy ja pojadę dobry mecz. I chyba przyśniło się dzisiaj i <laughs> dobrze, że to nie sen, a naprawdę jechałem dzisiaj dobre zawody i w końcu miałem dobre starty i dlaczego miałem dobry start?
A jawa.
Dlatego, że wróciłem z roku, jak miałem wszystko w dwa dwadzieścia jeden i od razu zupełnie inne starty, zupełnie inna jazda. Teraz powiem cała drużyna. Drużyna była cała kompletna. Oczywiście były pierwsze biegi, szkoda upadka Bartka i później u Bartka też na starcie, u Maćka Janowskiego e, zatarli się silniki i też e, przewaga gości, e, drużyna gospodarzy zrobiła. E, no i później my mieli wszystko odrabiać, wszyscy szukaliśmy dobrych przyłożeń, wszyscy pytali, pytali u nas, co i jak Brady, wszystko u mnie, u Maćka, co najlepiej zrobić i uważam, że poszliśmy w dobrym kierunku i wygraliśmy ten mecz.
Cały czas pod górkę mamy, jeśli chodzi o przygotowania nawierzchni do meczy, meczy domowych i tak mamy, <clears throat> no powiemy tak miękko mówiąc, e, problemy w zespole, czy to zdrowotne, czy kadrowe. E, jeszcze do tego, no który mecz jedziemy pod Plandeki, Zieloną Górą mieliśmy szczęście, chociaż też jechaliśmy cały mecz w deszczu.
Mhm.
Także mi się wydaje, że nie mieliśmy jeszcze tak naprawdę toru swojego i żeby, żeby tak naprawdę, bo naprawdę super roboty wy-, wykonuje Piotrek i, i nasze, nasz toromistrz i jak przyjeżdżamy na treningi, to ten tor jest bardzo powtarzalny, bardzo, bardzo wychodzi im, że powtórzyć, tak powiem, jak będziemy trenowali dzień po dniu, to ten tor będzie identyczny, nie?
Mhm.
I a <laughs> nagle mecz przychodzi i nagle jakieś opady, nagle jakieś burzy, musimy przykryć ten tor, nie możemy go polewać, na, odwadniać normalnie, naturalnie, tak powiem, jak przygotowujesz się do meczu. No i, no i dzisiaj widzimy skutki tego.